Siemanko, z tej strony Kacperox i tak ostatnio mnie prosił pewien użytkownik, który się nazywał Bartek Herszel, żebym nagrał filmik zabawy z Paintem, ponieważ mu nie wychodziło. Proszę. Jak to dokładnie zrobić? No bo on robił tak, na przykład ja wezmę, czekajcie, ja zrobię coś takiego ładniejszego. Wezmę kwadrat, czarny kwadrat i zrobię jakieś kolorki, na przykład, oj, przepraszam bardzo, czarny ma być. Teraz robię. Niektórzy mogą wiedzieć, co to znaczy, a niektórzy nie. Teraz jeszcze czerwony. No. Chyba każdy będzie wiedział. Teraz biorę tu, zaznaczam i co, lewy shift i cisnę. I co się z tym dzieje? Jak to naprawić? Bierzemy wybierz, zaznaczenie przezroczyste. Znowu kopiujemy. Lewy shift i wszystko pięknie działa. I plus taki malutki bonusik, jak powiększyć gumkę.
Więc bierzemy prawy kontrol i jak mamy strzałki, to po prawo jest taka klawiaturka, to tam jest też plus, więc klikamy na niego i się powiększa. No akurat w tym nowym Paincie to tylko tak maksymalnie się da powiększyć. A więc to by było na tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć. Aha, jeżeli film wam się spodobał, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. I pozdrawiam cię serdecznie, Bartek Herszel, że mi podsunąłeś pomysł na filmik. Trzymaj się, cześć.